Flipowanie to jest bzdura, to jest bieganie za pieniędzmi, która tak naprawdę wynagradza cię tylko wtedy, kiedy tworzysz te flipy. A prawdziwy sukces jest wtedy, kiedy twoja godzina pracy jest wynagradzana wielokrotnie. Jaka to jest metoda? Poprzez doświadczenie naszego inwestora, a zarazem mentora, który pokazywał nam drogę, którą nie warto iść i powiedział: Alan, możemy tworzyć multiflipy, po co tworzyć flipy? Możemy tworzyć gotowce inwestycyjne, które będą zarabiać na nas każdego piątego dnia miesiąca i będą wzrastać na wartości każdego roku. Długo się nie zastanawiałem nad tym, ponieważ przy flipach poczułem już wypalenie. Czujesz to teraz? Poczułem już wypalenie, zmęczenie, już nie chciało mi się ich dalej produkować. Zrozumiałem, że ta pogoń za pieniędzmi równa się w nowym działaniu, czyli we flipowaniu, również pogonią za pieniędzmi. Czyli co się zmieniło? Jeżeli zmiana ma polegać na lepszym, no to zastanów się dzisiaj, czy faktycznie zmiany, które dokonujesz, polepszają twoje życie.